Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
piętnaście minut po dziewiątej temat dla reportera startuje. Piątkowy temat dla reportera. Leszek Wspaniały ze mną w studio. Dzień dobry.
Dzień dobry, zacieram ręce, bo liczę na to, że dzisiaj będzie sporo telefonów przy końcu tygodnia. Zobaczymy, z jakimi tematami do nas zadzwonią nasi słuchacze. Iwona Mierzwiak dzisiaj jest z nami, że tak powiem, duchem, bo szykuje dla was bardzo ciekawego newsa z Lubina. I oczywiście dzisiaj to w naszych wiadomościach lokalnych, a także na, na miedziowe kropka p l, ale niestety nad ranem przyszła bardzo smutna i przykra informacja, tym razem nie w wyniku tąpnięcia czy wstrząsu, ale tym razem na powierzchni doszło do tragicznego wypadku w zakładach górniczych Polkowice-Sieroszowice. Zginął trzydziestotrzyletni pracownik. Władze K G H M ogłosiły już trzydniową żałobę we wszystkich oddziałach spółki. Dodam, że trzydziestotrzylatek, którego niestety pomimo reanimacji uda- nie udało się uratować, był mieszkańcem Głogowa. Wyrazy współczucia. Temat dla reportera do dziewiątej czterdzieści pięć do waszej dyspozycji, drodzy słuchacze. Oczywiście czekamy na zgłoszenia i na informacje. Dzisiaj nie zabraknie wielu bardzo ciekawych informacji na portalu miedziowe kropka p l i w naszych wiadomościach. Tak było chociażby wczoraj, dosyć obszernie to komentujecie, bo zainteresowała was bardzo mocno winda, która będzie wybudowana w budynku przy ulicy Poczdamskiej jeden w Głogowie, tam gdzie między innymi swoją siedzibę ma Zakład Gospodarki Mieszkaniowej, ale też jest wiele innych biur, siedzib firm, gdzie no tak naprawdę trzeba troszkę tych stromych schodów pokonać, żeby się dostać na pierwsze, drugie czy nawet trzecie piętro. Tak więc do końca roku dzięki między innymi dotacji z funduszy norweskich, ale też, też i środkom zabezpieczonym w budżecie gminy miejskiej Głogów ta winda powstanie. Niebawem Z G M ogłosi przetarg na wykonanie tego zadania. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście to numer telefonu oczywiście do waszej dyspozycji. Wczoraj na naszej antenie trener siatkarzy Dominik Walenciej zapowiadał, że potrafią grać się z faworytami i niejednokrotnie już w tym sezonie Głogowianie punkty wyżej notowanym rywalom urwali, no ale wczoraj niestety się nie udało, choć pierwszy set zapowiadał, że będzie to całe spotkanie wyrównane. Przegrany przez Głogowian do dwudziestu jeden, niestety w drugim już zdecydowanie aktualny już lider Tauron pierwszej ligi przeważał, wygrał dwadzieścia pięć czternaście, trzeciego seta do osiemnastu i tym samym komplet punktów i komplet setów został w Będzinie. M K S wygrał z Chrobrym trzy do zera. Jak już jesteśmy przy siatkówce, no to warto też sobie zaplanować weekend, bo jutro mecz Plus Ligi Siatkarzy w Lubinie. Właśnie Cuprum zmierzy się z Jastrzębskim Węglem. Ten mecz o godzinie siedemnastej trzydzieści. Zapraszamy gorąco i o tej samej porze w Lubinie również mecz P K O B P Ekstraklasy. To zresztą słyszeliśmy przed chwileczką w klubowym dżinglu na naszej antenie. Zagłębie gra o godzinie siedemnastej trzydzieści z Pogonią Szczecin. Zobaczymy, czy kontynuować będą zwycięską pasę i wydłużą ją do kolejnego spotkania miedziowi piłkarze. Natomiast jeśli wracając do meczu siatkarzy, no to Cuprum ponownie nie będzie faworytem tego spotkania, bowiem Jastrzębski Węgiel jest aktualnie trzeci w stawce. Cuprum zajmuje miejsce trzynaste. Cuprum ma w dorobku punktów dwadzieścia pięć, a Jastrzębski Węgiel pięćdziesiąt osiem, czyli przepaść punktowa spora. Natomiast w minioną środę też miała być przepaść pomiędzy Cuprum a Treflem, a tymczasem pełne pięć setów i ponad dwie i pół godziny emocji. Ostatecznie Trefl wygrał, ale Cuprum bardzo mocno się wyżej notowanemu rywalowi postawiło.
Dużo sportu w rozmowach z Leszkiem Wspaniałym zawsze. No i sport też w naszym portalu miedziowe kropka p l. Zresztą ten sport też był w ostatnim serwisie lokalnym. Była mowa o gali sportu w Lubinie, a w naszym portalu miedziowe kropka p l są zdjęcia z tego wydarzenia, obszerna fotorelacja. Zapraszamy bardzo serdecznie. No bardzo ładnie to wszystko tam wyglądało w hali R C S, trzeba przyznać.
Tak, że tak powiem, na wypasie.
Mhm.
Na wypasie, bo i prowadzący też zacni, mój serdeczny kolega dziennikarz Robert Skrzyński miał okazję prowadzić galę z aktorką Aleksandrą Szwed. No i z całą pewnością najbardziej usatysfak- usatysfakcjonowani są tutaj fani szczypiornistek Zagłębia Lubin, bowiem dwie główne nagrody w kategorii trener roku i, i zawodniczka roku, jeśli chodzi o kategorię sportu zawodowego, trafiły właśnie do mistrzyń Polski, do trener Bożeny Karkut i do rozgrywającej Zagłębia i reprezentacji polskiej Karoliny Kochaniak-Sali. A jak chcecie im osobiście pogratulować, no to w niedzielę możecie się wybrać do hali R C S u na pierwszy mecz rundy finałowej już, czyli walka o medale, o obronę Mistrzostwa Polski. Zagłębie zagra z Galiczanką Lwów, mecz o godzinie piętnastej i tak jak mówię, będzie można osobiście i Bożenie Karkut, i Karolinie Kochaniak-Sali pogratulować zwycięstwa w plebiscycie. A fotorelacja Iwony Mierzwiak faktycznie obszerna, jest co pooglądać. Ten, kto nie był, jak Iwona mówi, niech żałuje, bo, bo było naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. W lidze dzisiaj, w P G N I G Superlidze zagrają dzisiaj piłkarze ręczni Chrobrego, którzy o osiemnastej zmierzą się z M M T S-em Kwidzyn. Wojciech Dadej zapowiada, że Pomimo tego, że dwóch zawodników jest na kadrze, postarają się wygrać, choć na pewno łatwo nie będzie. No, dla kogo półfinału Pucharu Polski przekonamy się dziś. Myślę, że przed godziną dwudziestą wszystko już będzie jasne, czy to Chrobry awansuje, czy M M T S. Mecz w hali imienia Ryszarda Matuszaka o godzinie osiemnastej.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, to jest temat dla reportera, jeśli się zastanawiacie. Tak, audycja trwa, my czekamy cały czas na wasze telefony, ale zanim się doczekamy, no to właśnie opowiadamy, co w naszym regionie, co za nami, co przed nami, co w portalu miedziowe kropka p l. Lokalności bardzo, bardzo dużo na naszej antenie i w portalu miedziowe kropka p l, no bo, no bo to jest właśnie nasz konik i nasz temat. I tym się zajmujemy. I takie lokalne tematy chcemy też zebrać od was w naszej audycji, w temacie dla reportera. A to ostatnia audycja w tym tygodniu do dziewiątej czterdzieści pięć, więc zapraszamy siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Tak, a jeszcze wracając oczywiście do sportu, to nie możecie też zapomnieć, że w nadchodzący weekend ruszają rozgrywki play-off w Energa Basket Lidze Kobiet i na swoje mecze oba o godzinie piętnastej zapraszają koszykarki B C Polkowice. W hali przy ulicy Dąbrowskiego zmierzą się z Polonią Warszawa. Jak mówił po ostatnim spotkaniu z drużyną z Lublina trener Karol Kowalewski, Polonia, choć zakończyła sezon regularny na siódmym miejscu, to wcale drużyną wygodną nie jest. Tak więc znowu będzie trzeba kawał potu wylać i serca zostawić na parkiecie, żeby wygrać oba spotkania. No i z tą przewagą dwóch zwycięstw jechać na spotkanie do stolicy. Mecze B C Polkowice Polonia Warszawa, sobota, niedziela, godzina piętnasta w hali przy ulicy Dąbrowskiego. Dosyć odległe wydarzenie to drugiego kwietnia, ale warto sobie też zarezerwować i zapamiętać datę dwudziestego marca, bo właśnie dwudziestego marca ruszać będzie sprzedaż biletów na kwietniowy koncert Głogowskiej Rewii Graffiti. Tym razem szesnaście kawałków z repertuaru Czesława Niemena. Młodsi i starsi i absolwentki Rewii zderzyły się z tym repertuarem i drugiego kwietnia w Centrum Kultury Miejskiego Ośrodka Kultury będzie można tego koncertu wysłuchać, a bilety będą do nabycia od dwudziestego marca w Biurze Obsługi Klienta Miejskiego Ośrodka Kultury, tak więc zapamiętajcie sobie te daty.
Zapraszamy siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, ale w ten weekend też muzyka będzie gościć w Zagłębiu Miedziowym. Wyjątkowe wydarzenia, nie tylko muzyczne, ale między innymi, jeśli chodzi o muzykę, to taka wyjątkowa się pojawi w Lubinie w najbliższą niedzielę, bo to będzie muzyka fado, którą trzeba kojarzyć z Portugalią, z ciepłem, ze słońcem, z melancholią też oczywiście, chyba przede wszystkim, ale organizatorzy zapewniają, że to tak nie do końca bardzo melancholijny będzie koncert. No niekoniecznie, niekoniecznie, może się okazać momentami żywiołowy, a Fabia Rebordao na scenie o godzinie dziewiętnastej w Centrum Kultury Muza w Lubinie dwunastego marca w najbliższą niedzielę, to w ramach trasy Siesta w drodze. Wcześniej jeszcze będzie spotkanie autorskie z Marcinem Kydryńskim, ale jeśli chodzi o Fabię Rebordao, to naprawdę może być cudowny koncert.
No i na pewno będzie taki smaczek w postaci utworu zaśpiewanego przez Fabię po polsku, a artystka świetnie sobie radzi, jak się okazuje, w utworach po polsku. Wywołany wcześniej Czesław Niemen przez Leszka Wspaniałego. No właśnie, Pod papugami miała okazję taki utwór już prezentować po polsku. Podobno, no myślę, że to chyba już taki pewniak, inny jakiś utwór przygotowała na tę trasę. Jaki to będzie, to się przekonamy w najbliższą niedzielę, ale jak śpiewa Pod papugami, to można w sieci sprawdzić. No wyjątkowa artystka, więc nie można przegapić tego wydarzenia na pewno. No i bardzo istotna sprawa, właściwie to w Lubinie zaczyna się i startuje trasa tej takiej okołowiosennej siesty w drodze, więc zapraszamy bardzo serdecznie. Szczegóły na ten temat również są w naszym portalu miedziowe kropka p l, do działu Nie Przegap i do zakładki Co, gdzie, kiedy. Zapraszamy.
Przypominamy też, że dziś o godzinie osiemnastej w sali Rajców Ratusza spotkanie z okazji Dnia Kobiet pod tytułem Niezwyczajne Babki. Spotkanie to wraca po pandemicznej przerwie, będzie można przyjść, oczywiście w miłym towarzystwie i w dobrowym gronie sobie porozmawiać. Spotkanie prowadzić będzie Bartek Adamczak. Oczywiście przygotowano też ciacho i poczęstunek. A jakie to będą niezwyczajne babki, to główna organizatorka głogowska podróżniczka Grażyna Sroczyńska do końca trzyma w tajemnicy, tak więc ci, którzy są zainteresowani, z kim będzie można dzisiaj porozmawiać, komu zadać pytanie i podać, poznać niezwyczajne pasje babek z Głogowa, no to dziś o osiemnastej warto pojawić się w sali Rajców Głogowskiego Ratusza.
A niezwyczajna babka też się pojawi dzisiaj w Gaworzycach. Dzisiaj no, wyjątkowa wystawa, start wyjątkowej wystawy, wernisaż o godzinie dziewiętnastej w Galerii Sztuki Formaty. I będzie to wystawa ikon. A dlaczego artystka tworząca te ikony jest tak wyjątkowa? No to trzeba przyjść, trzeba się z nią spotkać, posłuchać, co ma ciekawego do powiedzenia, bo nie tylko ma do zaprezentowania pracę, ale można na ciekawe tematy z tą osobą też porozmawiać. Ja na pewno po południu porozmawiam z panią Gabrielą Kalińską, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury i Biblioteki w Gaworzycach, i będziemy zapraszać właśnie na to wydarzenie, więc trochę uchylimy rąbka tajemnicy, cóż to za osoba i na czym ta wyjątkowość polega, więc po południu, wczesne popołudnie, proszę sobie zaplanować oczywiście z Radiem Elka Zagłębia Miedziowego, bo będziemy zapraszać właśnie na ten wernisaż na godzinę dziewiętnastą do Galerii Sztuki Formaty w Gaworzycach, a naprawdę będzie to wyjątkowa artystka, no i nietuzinkowe prace do obejrzenia.
Polecamy Wam cały czas nasz numer telefonu siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W sobie nie wiem, czemu dzisiaj taka cisza, może jakieś kwiaty i motyle, natomiast no, y, pamiętajcie też o tym, żeby odwiedzać miedziowe kropka p l, zaglądać do działu co, gdzie, kiedy i nie przegap, ale też obserwujcie dzisiaj pilnie po godzinie dziesiątej, bowiem mam dla Was e, dość zaskakującą i ciekawą informację z Głogowa.
Też nie wiem.
Ona będzie po godzinie dziesiątej już w portalu i też dzisiaj w naszych serwisach lokalnych.
Ja mogę powiedzieć tylko, że Leszek mi uchylił rąbka tajemnicy i to może być naprawdę coś.
Hit.
I to może być hit, więc obserwujcie uważnie dzisiaj miedziowe kropka p l i słuchajcie uważnie Radia Elka Zagłębia Miedziowego.
Dziś też w naszym portalu, <clears throat> ale też i w naszych serwisach obszerny materiał z mojej wczorajszej wizyty i prośby lokatorek o interwencję z ulicy Obrońców Pokoju pięć. Nie mają, nie wiem jak to ująć nawet.
Bo to trudne jest do ujęcia.
To jest trudne do ujęcia, ale mają takiego lokatora, który poprzez nagromadzenie różnych rzeczy u siebie w mieszkaniu spowodował, że w klatce pojawiło się robactwo, ale to jest tak naprawdę wierzchołek góry lodowej, bowiem jeśli nie daj Boże podczas jakiejś libacji alkoholowej, które często tam się odbywają, zresztą mam zdjęcia od lokatorek z wczoraj, wczoraj znowu była tam interwencja policji, jeśli dojdzie tam do pożaru, to może naprawdę dojść do tragedii. Mamy nadzieję, że ktoś się w końcu przebudzi i jakoś mieszkankom tej klatki pomoże, bo oprócz tego, że jest zagrożenie pożarowe, robactwo w klatce już jest, no to jeszcze jest jedna sprawa, a mianowicie załatwianie potrzeb fizjologicznych przed klatką i przy bloku. To jest po prostu dramat, ale tak, więcej, więcej oczywiście w moim obszernym artykule już niebawem na miedziowe kropka p l i też w serwisach lokalnych będziecie mogli posłuchać, jak dramatyczną sytuację mają mieszkanki akurat tej klatki na Obrońców Pokoju.
W dwudziestym pierwszym wieku.
Dziś też w portalu miedziowe kropka p l dobra informacja dla mieszkańców Czernej w gminie Żukowice, bowiem samorząd pozyskał już kolejne środki zewnętrzne na aktualnie już modernizowaną świetlicę właśnie w Czernej. Tym razem to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich z województwa lubuskiego. Gdy dodamy do tego pozyskane w ubiegłym roku dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych z K G H M-u, wychodzi na to, że gmina z własnego budżetu wyda na realizację tego zadania, czyli na modernizację świetlicy, jedynie dwadzieścia procent planowanej kwoty. Tak więc warto było się starać o te środki. Dziś też będziecie mogli zobaczyć najświeższe zdjęcia z wnętrza remontowanej świetlicy, a wygląda to już naprawdę bardzo, bardzo dobrze i prace są zaawansowane. Obiekt wart pół miliona ma być oddany w maju.
Na początek drugiej części naszej audycji odbieramy pierwszy dzisiaj telefon. Dzień dobry. No ale ten ktoś już nie uzbroił się w cierpliwość.
Mm.
Całe piętnaście minut czekaliśmy na telefony i on się pojawił w trakcie reklamy.
W trakcie reklamy możemy oczywiście telefon odebrać, ale wtedy z wami na żywo nie porozmawiamy, a ideą tej audycji jest to, żebyście na żywo nam przekazywali swoje uwagi, bądź też dedykowali komuś kwiaty i motyle. A warto to zrobić dzisiaj, bowiem sobota i niedziela odpoczywacie od tematu dla reportera i wracać będziemy oczywiście w piątek, bowiem nasza audycja...
Poniedziałek.
Pią- o tak, ale też na py.
Tak.
<laughs> W poniedziałek będziemy wracać oczywiście. To dzisiaj przy piątku tak mnie coś tutaj zaćmiło, jeśli chodzi o Określenie konkret, konkretnego dnia. A w weekend też odwiedzajcie miedziowe kropka p l, bowiem nie zabraknie tam galerii zdjęć z różnego rodzaju wydarzeń, nie tylko sportowych, choć oczywiście sportowe no, prawdopodobnie będą dominować, choć myślę, że i ciekawa galeria zdjęć dzisiaj będzie wieczorem od Maćka Iżyckiego właśnie wspomnianego spotkania z babkami niezwyczajnymi w sali rajców ratusza. Tak, w sali rajców. Ma, um, O osiemnastej, o osiemnastej, tak.
A to spotkanie o której godzinie? Bo już zapomniałam? osiemnasta. Dobrze, osiemnasta.
Maciek też wybiera się na, do Lubina na spotkanie z kim? Z kim? Czekaj, z Marcinem.
Z Marcinem Kydryńskim?
Tak, z Marcinem Kydryńskim, tak.
A.
Tam będzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Tak, to spotkanie o siedemnastej piętnaście.
No, drogi słuchaczu, ten, który dzwonił na reklamach, zadzwoń, zadzwoń teraz.
No właśnie, teraz już nie dzwoni. Prosimy teraz, prosimy teraz, bo my czekamy z niecierpliwością na telefony i na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego, albo może właśnie ten, kto chciał wysłać kwiaty i motyle, to teraz można, bo w trakcie reklamy to się nie da, więc zapraszamy.
Nie bądź taki, nie bądź taki, zadzwoń.
No ale tak jak wywołałeś do tablicy Marcina Kydryńskiego o siedemnastej piętnaście w klubie pod Muzami to spotkanie, a później o dziewiętnastej koncert Fabia Rebordao na scenie. Będzie to na pewno wyjątkowe wydarzenie. Zresztą poprzedni koncert w ramach Siesty w drodze, który miał miejsce w Lubinie, był e, e, iście energetyczny. Artystka, która wówczas była na scenie, no, zaraziła publiczność swoją energią i, i ta publiczność w pewnym momencie pojawiła się na scenie i razem z wokalistką e, e, publiczność tańczyła. No, była fantastyczna energia i spodziewam się, że tym razem też będzie to doskonały koncert i takiego wydarzenia nie można przegapić. Skoro Siesta w drodze zajeżdża do naszego regionu, to z takich rzeczy po prostu trzeba korzystać. I z innych wydarzeń również, na przykład Las, lokalna artystyczna scena, kolejna odsłona już dziś, dziesiątego marca.
A po, powiem ci, Kasia, że jak słuchałem twojej rozmowy z siostrami, które właśnie te zarażają energią i to bardzo mocno.
Też zarażają energią, prawda?
I ja żałuję, że dzisiaj na tym wernisażu nie mogę być, bo, bo będę akurat na, na meczu e, Chrobrego z M M T S-em Kwidzyn. No to tak zapraszały, że nie sposób tam nie przyjść.
Tak, fantastyczne, bardzo pozytywne dziewczyny, siostry bliźniaczki, jak się okazuje właściwie cała rodzina taka artystyczna, bo bracia też z sztuką mają coś wspólnego. Jeśli ktoś nie miał okazji posłuchać tego, w, ostatnio w Dzień Kobiet nas odwiedziły dziewczyny, no to można się spotkać dzisiaj podczas tego wernisażu, porozmawiać, a na pewno chętnie poopowiadają, bo gadać to one bardzo lubią.
Oj tak, tak, ale dobrały się we trójkę, bo Agnieszka Lewandowska jeszcze była z nimi jako...
Tak. Chociaż Agnieszce było trudno się przebić.
Aż tak?
<laughs> Tak.
Oj, to naprawdę trzeba mieć talent do gadania.
Ale Agnieszka to zaakceptowała i stwierdziła, proszę bardzo, nie ma problemu.
Tak, ona zawsze się nagada podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, także.
No właśnie. <laughs>
Natomiast no, dziś też o osiemnastej, fakt, że nie w regionie, bo daleko od Głogowa, ale o punkty w Fortuna pierwszej lidze walczyć będą piłkarze Chrobrego i myślę, że, że piłkarscy fani Chrobrego będą trzymać kciuki i obserwować, co tam się na boisku Podbeskidzia Bielsko-Biała dzieje. No zobaczymy, jak Chrobremu pójdzie, bo ostatnio W meczu u siebie z Bruk-Bet Termalicą nie poszło, bo skończyło się zero do dwóch. Czy dzisiaj będą trzy punkty? No to przekonamy się. Około godziny dwudziestej będzie już wszystko jasne. Tak więc zobaczymy, czy panowie z Chrobrego sprawią sobie osobiście prezent na Dzień Mężczyzn i, i zdobędą trzy punkty. No i oczywiście też swoim kibicom sprawią taki, taki właśnie prezent. dziesięć minut do zakończenia tematu dla reportera. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. My tu z Kasią czekamy. Drogi słuchaczu, który dzwoniłeś podczas przerwy reklamowej, dlaczego nie dzwonisz?
No właśnie, bo my czekamy, czekamy z niecierpliwością, a jak się nie pojawia telefon od naszych słuchaczy, no to opowiadamy, co w naszym regionie, co pojawi się w portalu miedziowe kropka p l, co jest już, co już można komentować, co można obejrzeć, bo galerię foto można też oglądać w naszym portalu miedziowe kropka p l, więc zapraszamy.
Pytam.
No, las wywołany wcześniej do tablicy to takie bardzo lokalne wydarzenie, bo podczas lokalnej artystycznej sceny prezentują swoją sztukę lokalni artyści. No i jeśli chodzi o takich lokalnych artystów, to jeszcze zapraszam do Centrum Kultury Muza w Lubinie jedenastego marca w najbliższą sobotę na pokaz specjalny filmu dokumentalnego w reżyserii lubinianina Marcina Lesisza pod tytułem Koniki na biegunach. No i jeszcze wystawa obrazów um, autorstwa bohaterki filmu Ewy Werfel. Więc tutaj też szczegóły znajdziecie na ten temat w naszym portalu miedziowe kropka p l. To o godzinie dwunastej jedenastego marca w Centrum Kultury Muza w Lubinie. Do działu Nie Przegap, do zakładki Co, gdzie, kiedy zapraszamy. Wybierajcie dla siebie najlepsze um, pomysły, podpowiedzi, jak spędzić czas wolny w naszym regionie. A faktycznie ten weekend na bogato, trzeba przyznać, bo dużo tych wydarzeń.
Jak dużo tych wydarzeń, mówiłaś o konikach na biegunach. Gdyby to był jeden konik na biegunach, to można było jeszcze Urszulę zaprosić, tak. żeby zaśpiewała. Ja pamiętam, jak miałem okazję być na no, nie jednym koncercie Urszuli, to ci, ci fani, którzy gdzieś tam już od początku krzyczeli, to oni już na początku by chcieli konika, a konik zawsze gdzieś tam na końcu wybrzmiewał i, i wiara się dobrze przy tym bawiła. Tak więc jeśli tu już jesteśmy przy koniach.
Tak, właśnie. A jeszcze chciałabym y, przypomnieć, że no też takie lokalne wydarzenie bardzo, bo związane z lokalną historią. Spacer historyczny to już w ten weekend.
Tak, jutro o dziesiątej spotykamy się przy Sukiennicach i każdy chętny może do tego wydarzenia dołączyć, przespacerować się po mieście właśnie w towarzystwie przedstawicieli, przedstawicieli Centrum Informacji Turystycznej. Przypominamy też, że jutro o dziesiątej z pomnika Podziemia Niepodległościowego przy Fosie wyrusza marsz terenowy żołnierzy wyklętych. Tak więc tutaj piechurzy mają do wyboru dwie, dwa wydarzenia o godzinie dziesiątej w sobotę w Głogowie.
No to trzeba się zdecydować.
Gdzie, co i jak. Czy, czy na płaskim i po mieście, czy w, w błoto, w teren?
Każdy robi to, co lubi, a na pewno można coś ciekawego dla siebie wybrać. Co najmniej jedno wydarzenie. No wiadomo, dzisiaj piątek, to dzisiaj nowości w kinach w naszym regionie. Też można sprawdzić, co grane jest aktualnie w kinach naszego regionu u nas w portalu miedziowe kropka p l w zakładce co, gdzie, kiedy, więc też zapraszamy, a i maratony filmowe pojawiają się w kinach naszego regionu.
Maratony filmowe, a my dzisiaj mamy maraton gadania.
Chyba tak, chyba tak. Drodzy Państwo, dziewiąta trzydzieści, prawie dziewięć. I czekamy dalej na wasze telefony z utęsknieniem. Do dziewiątej czterdzieści pięć jeszcze poczekamy, a później to już nie będziemy czekać, bo już wrócimy do muzyki.
Tak. A, a jak znam świat, to o dziewiątej czterdzieści sześć, jak już audycję zakończymy, to ktoś zadzwoni i będzie chcie, się chciał wypowiedzieć.
Właśnie, właśnie.
Może i tak być, ale no, wczoraj z, ze stadionu przy Kopalnianej w Polkowicach napłynęła taką nadzieję, dobra informacja, bo, bo nastrzelał trochę ten zawodnik bramek już w karierze. Wrócił do Górnika Polkowice trzydziestoośmioletni Mateusz Piątkowski. No jak zapowiada, chce drużynie pomóc w zdobywaniu punktów i bramek. Najbliższa okazja już w sobotę o czternastej Polkowiczanie zagrają na wyjeździe z Pogonią Siedlce, a sytuacji w tabeli nie, w tabeli nie mają wcale znowu aż takiej różowej, bowiem no, nad strefą spadkową przewaga punktowa nie jest wcale aż tak duża, jak by można było się spodziewać, bo Górnik jest jedenasty, ma dwadzieścia cztery punkty w tabeli, a Siarka Tarnobrzeg piętnasta, będąca najwyżej w strefie spadkowej, tylko o dwa punkty mniej. A w tym przypadku Polkowiczanie jadą do Pogoni Siedlce, która jest o dwa oczka wyżej w tabeli, ma dwadzieścia sześć punktów. Zapowiada się wyrównane spotkanie, czy na przykład Pogoń wykorzysta atut własnego boiska i wygra z Górnikiem, czy to jednak Górnik będzie lepszy na obcym boisku? O tym przekonamy się jutro, bowiem tak jak mówiłem, to spotkanie jutro w Siedlcach o godzinie czternastej. Tak, czternastej, czternastej. jedenastego marca.
No to zapraszamy i faktycznie ten temat już w portalu miedziowe kropka p l jest. Piątkowski chce pomóc drużynie. Tak zatytułowany artykuł. Także Piątkowski news na piątek.
News na piątek, ksywa piłkarza to piona.
Idealnie.
Zobaczymy, czy na piątkę będzie się spisywał w ataku drużyny z ulicy Kopalnianej. To z całą pewnością o tym będziemy mogli się przekonać. No, ciekawy jestem jutrzejszej postawy piłkarzy K G H M Zagłębia Lubin w meczu P K O B P Ekstraklasy. Czy oni sobie z Pogonią Szczecin poradzą, czy nie? No, zapowiada się bardzo ciekawe spotkanie. Pogoń aktualnie czwarta w tabeli, trzydzieści sześć punktów, Zagłębie dwunaste, dwadzieścia dziewięć punktów. Już jest, to jest taki lekki oddech punktowy, bo sześć punktów przewagi nad strefą spadkową. Zobaczymy, czy drużyna trenera Waldemara Fornalika poradzi sobie z wyżej notowaną Pogonią i dalej będzie szła w górę tabeli, już niekoniecznie czując oddech rywali, tych, którzy walczą o utrzymanie na najwyższym szczeblu rozgrywek, a przecież warto przypomnieć, że w poprzedniej kolejce po Kapitalnym golu Damiana Bohara z rzutu wolnego Zagłębie wygrało z Radomiakiem na wyjeździe jeden do zera. Wcześniej też przecież punktowało, zwyciężając u siebie z Miedzią Legnica dwa do jednego, a jeszcze w poprzedniej kolejce dwa do jednego ogrywając Lecha Poznań, który wczoraj w europejskich pucharach wygrał. Tak więc mecz meczowi nie jest równy. Zobaczymy właśnie, jak jutro o siedemnastej trzydzieści piłkarze K G H M Zagłębia zaprezentują się w starciu z Pogonią Szczecin. Trzy minuty.
Temat tematowi dla reportera też nie jest równy, jak się okazuje.
Tak.
Porównując ten wczorajszy do dzisiejszego, szalona różnica.
Tak. Szalona różnica. Wczoraj sporo zgłoszeń, a dziś, jak tak dalej pójdzie, to będzie taki temat, który już swego czasu, Kasiu, mieliśmy, czyli bez telefonów. Ale mamy nadzieję, że ktoś jeszcze tą, tym rzutem na taśmę w tych ostatnich trzech minutach zadzwoni do nas i coś ciekawego nam tutaj przekaże. My cały czas wspominamy, że dzwonicie z całego regionu. Jeśli macie tylko oczywiście taką potrzebę i ochotę, to was do tego zachęcamy i zapraszamy. I przypomnę, że nie tylko po dziesiątej, cały czas śledźcie portal regionu Zagłębia Miedziowego, Miedziowe kropka p l, bowiem dzisiaj naprawdę wiele, wiele ciekawych informacji. Iwona już chyba powoli wraca z otwarcia pewnego e, obiektu w Lubinie.
Ale tajemniczy jesteś.
<laughs> No, muszę troszkę utrzymywać to w tajemnicy, bo jak wszystko zdradzimy teraz, to potem, potem nie będziecie tutaj choć nie smakuje tak dobrze.
A później taki news nie smakuje tak, jak mógłby smakować. <laughs> Właśnie, właśnie. No to czekamy na tę wiadomość od Iwony Mierzwiak, reporterki w Lubinie. I jeszcze czekamy przez dwie minuty na telefony. Jeszcze oczywiście dajemy wam tę chwilę. Może ktoś z was skorzysta z numeru siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście i poda nam jakiś świeży temat.
A ty, Kasiu, jakie plany na weekend? Jedziesz na jakiś koncert, na jakiś mecz?
Tak, na pewno, na pewno na koncert Fabi Rebordao. Bo byłam na sjeście w drodze poprzednio w Lubinie i no byłam zachwycona, naprawdę byłam zachwycona artystką Lucia G. Carvalho. Wówczas była na scenie. No i ta Portugalia bardzo, bardzo jest wielkim moim marzeniem podróż do tego kraju. Na razie podróżuję do Lubina, <laughs> żeby poczuć Portugalię.
<laughs> Jakiś przedsmak, jakiś przedsmak e, musi być tej Portugalii. Ja w, no tak, Portugalia. Też nie byłem.
No. Fajnie byłoby pojechać.
No to Kasia, ty, trzeba dążyć do realizacji swoich marzeń, tak więc życzę ci tego oczywiście z całego serca, żeby do tej Portugalii poleciała.
Może kiedyś. Tak. Dziękuję. Trzymam, trzymam kciuki, że to się uda.
<laughs> Teraz, teraz, teraz odlecisz muzycznie w coś czuję, w, to w sobotę, tak?
Tak, nie, w niedzielę, w niedzielę, w niedzielę, w najbliższą niedzielę.
W niedzielę.
Także ja polecam to wydarzenie. Ja jadę w ciemno.
Chociaż nie do końca w ciemno, no bo mówię, wówczas była inna artystka, ale spodziewam się po tym, co usłyszałam ostatnio, że teraz też będzie fantastycznie i, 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 i nie będę żałować, to na sto procent. No i poza tym, no to jeszcze jest kilka wydarzeń, na które z chęcią bym poszła, ale czasu zaczyna brakować.
Co?
Hrabina Pączek w sobotę. To jest coś, co też bardzo lubię, czyli lubię bardzo Joannę Kołaczkowską.
Jej śmiech.
Też w ogóle poczucie humoru.
My, my, twój, my, my twój śmiech też w redakcji lubimy.
Doskonała kobieta.
<laughs> Dobrze, to co z tym uśmiechem na buziach kończymy temat dla reportera. Cóż, drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że liczniej nas odwiedzicie w poniedziałek o dziewiątej piętnaście. Wtedy w temacie dla reportera też będziemy na was czekać. Miłego weekendu.
Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.